Sprzęcik ogarnięty. Jutro ruszamy z sezonem w Świebodzinie na Kaczmarek Electric M T B. Zapraszam do kolejnego odcinka i pierwszego race vloga w tym sezonie. Jak myślisz, Tosia, gdzie może być ten szary kluczyk?
Nie wiem.
Wszystkie inne narzędzia mamy, tylko nie, nie szary. A gdzie się nim bawiłaś ostatnio? W piaskownicy?
Nie.
A gdzie?
Tu.
Tu się nim bawiłaś? W skrzynce, czy w tej dużej tu, czy gdzie?
Niżej.
W tej na dole, tak? Jest, znalazł się. No, heks półtora milimetra. Czasem się przydaje. Wiesz?
Wiem.
No dobrze, że się znalazł. A ty jutro, Tosia, startujesz w wyścigu?
Mhm.
Okej. Ekstra. Będzie niezła jazda.
My też.
No, ja też. Zdecydowanie cieszę się, że poczekałem z otwarciem sezonu do dzisiaj. Przyjemnie, cieplutko. Będzie się trzymać chyba. Jakoś dojedziemy. Czy to wyjazd na tygodniowe wakacje? Nie. To wyjazd na jednodniowy wyścig. Nie jest lekko, ale każdy musi coś z tego mieć.
Masakra, nie?
Ej!
No, to pościgane w zasadzie. dwie godziny czterdzieści pięć, siedemdziesiąt kilometrów, trasa dosyć szybka, płaska, poza paroma singlami. O, jedna mała pomyłka. Mm, skończyłem drugie, na drugim miejscu w M dwa, więc jestem całkiem zadowolony. Ale nawet nie z miejsca, co z tego, że przez te dwie czterdzieści pięć kompletny brak spadków energii i tak dalej, więc strategia żywienia na poziomie stu gram węglowodanów na godzinę plus przyjęcie naprawdę mocno węglowodanowego śniadanka, e, bardzo dobrze się sprawdziła. Więc zarówno w bidonie, jak i w soft flasku miałem bardzo gęste I Z O i na bufetach pobierałem sobie wodę, żeby popijać. E, no i co, dobrze się jechało. Mm, czułem się bardzo fajnie, traktowałem to, nie chcę mówić, że w stu procentach treningowo, ale, e, no, myślę, że z dwóch godzin czterdziestu pięciu minut to ponad dwie godziny spędziłem na zmianie w grupie. Potem odjechałem i ostatnie tam dwadzieścia trzydzieści minut jechałem już na solo, ale naprawdę, y, nie chcąc się chwalić czy cokolwiek, uważam, że wykonałem tytaniczną robotę w tej grupie, w której jechałem. No ale pasowało mi to. Chciałem dzisiaj i się pościgać, i zrobić dobrą jednostkę treningową, więc takie rozwiązanie bardzo było, a, dla mnie komfortowe, spoko. Fajnie, że udało się odjechać pod koniec tej grupie i pojechać już to do, do końca na solo. Naprawdę się ujechałem dosyć mocno. Coś koło dwustu siedemdziesięciu watów średnia, N P jeszcze nie patrzyłem. Zobaczę, czy to jest już na Garminie, to od razu wam powiem. Pierwsza godzina, w ogóle sam początek to potężny. A, bardzo byłem zajechany. No teraz jeszcze widzę, że nie zgrany, więc potem, potem może zgram. To z Garmina. Tak. Eee, no, szło tam co chwilę takie strzały po ponad tysiąc watów. Od razu Adam Adamkiewicz zaatakował w zasadzie dziesięć metrów od startu. To tempo było dla mnie nie do utrzymania, ja się nie rozgrzewałem, bo wyszedłem z założenia, że a, na giga traska, trasa płaska, to tak początek będzie taki bardzo spokojny, się rozgrzeje tym początkiem, a się okazało, że po tam kilku metrach już szedł taki gaz, że mnie po prostu przytkało. Potem mała pomyłka na trasie, w zasadzie wszyscy pojechali źle i zauważyliśmy, że czołówka z giga na nas najeżdża, jak my pojechaliśmy źle, więc pojechaliśmy z nimi i to mi dodało trochę sił, bo tak złapałem dużą grupę, w której byłem w stanie odpocząć. Potem ta grupa się oczywiście podzieliła na mniejsze, no już cisnęliśmy każdy swoje tak naprawdę we własnych grupach do końca, ale uważam, że bardzo, bardzo równy wyścig, bo też lapowałem sobie okrążenia wszystkie gdzieś tam koło czterdziestu minut, więc naprawdę spoko ten wyścig mi poszedł. Chyba tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa.